Kochani, dziś chciałam Wam nagrać, co zrobić, gdy dotrze do Was już paczka z Thermomixem. Często przywozi Wam ją kurier, więc dostajecie właśnie taką paczuszkę zapakowaną. I co robicie? Przecinamy po prostu wstęgę. Tu jest taśma, wystarczy ją przeciąć. Paczka jest super zapieczętowana, więc nie obawiajcie się, nic tutaj się nie zadzieje. O, proszę. Zobaczcie, mamy mniejszy karton. Tu znajduje się Varoma ze wszystkimi elementami. Tak, za chwilkę otworzę i pokażę Wam wszystkie elementy z tego opakowania. Następnie jest książka dołączona do zestawu, proste pomysły. Tutaj znajdziecie wszystko pięknie opisane, jak i również przepisy. Zobaczcie, jak zabezpieczony jest Thermomix. Ściągamy to. Tu jest kabel. I wyciągamy Thermomix. Za rączkę, tu jest rączka, wyciągamy i stawiamy na blacie. I zobaczcie, tutaj jeszcze mamy instrukcję. Wyciągamy również instrukcję. I w tej chwili włączamy Thermomix i pokażę Wam za chwilę, co dalej. I w zestawie Thermomixa znajdziecie Varomę. Zobaczcie, po kolei Wam pokażę. To jest dolna część przystawki Varoma. Wszystko jest, jak widzicie, super zabezpieczone. Płat do Varomy, który stawiamy na dolną część przystawki, pokrywa, osłona przeciw rozpryskiwania, kopystka, czyli nasze mieszadełko, motylek i miarka. To jest cały zestaw Thermomixa. Przystępujemy teraz do uruchomienia Thermomixa. Jak to robimy? Po prostu naciskamy pokrętłem raz i nam się włączy. Ściągamy wszystkie folie. Zobaczcie, tu jest wszystko pięknie zabezpieczone. Wyciągamy i stawiamy na blacie. Tutaj dokładnie jest folijka na monitorku. Możecie ją zostawić, możecie ściągnąć, to już wedle uznania. Tutaj są folijki na rączkach. Proponuję Wam je ściągnąć, ponieważ jak Varoma zacznie nam parować, to może tutaj pozostać klej, więc fajnie jest to ściągnąć. Zresztą rączki są takie srebrne, bardzo ładne. Polecam. I zobaczcie, Thermomix się odpala, całe tutaj kółeczko na zielono musi przejść. Musimy poczekać, bardzo szybko się to odbywa, ale około tak 2, 3 do 5 minutek. I już teraz otwiera nam się Thermomix, tak, zobaczcie, otworzyły nam się rączki, możemy ściągnąć pokrywę. W środku znajdziemy koszyczek.
I całe naczynie miksujące, które możemy wyciągnąć. I pamiętajcie, żeby wszystkie elementy na początku przemyć pod wodą. W naszej części wybieramy język. Szukamy, naprawdę jest ich dużo do wyboru. Mamy język polski. Zatwierdzamy. I w tym momencie mamy wyszukiwanie sieci. Wyszukujemy sieć, mamy przyłączyć sieć. Pamiętajcie, że jak raz przyłączymy sieć, Thermomix będzie nam ją znajdywał za każdym razem automatycznie. Więc wyszukujemy i w tym momencie musimy wpisać hasło. Sieć mamy już przyłączoną. W następnym kroku mamy wpisać e-mail i hasło, które zarejestrowaliśmy wcześniej na telefonie, gdy pobieraliśmy aplikację Cookidoo. Logujemy się na stronie Cookidoo, wpisujemy Cookidoo i w wyszukiwarce wybieramy stronę. Następnie klikamy Wypróbuj bezpłatnie i wpisujemy swój adres e-mail i hasło, które musimy pamiętać, ponieważ będzie ono wyświetlało się również na Thermomixie, więc warto sobie zapisać e-mail i hasło, które wpisujemy właśnie tutaj. Zatwierdzamy i klikamy rejestruj się. Następnie przekieruje nas do naszej poczty, gdzie musimy kliknąć link aktywacyjny. Jak klikniemy link aktywacyjny, poprowadzi nas krok po kroku do końca rejestracji. I tymi samymi danymi, kochani, rejestrujemy się właśnie na nowym Thermomixie. W dalszym etapie będziemy mieli wskazówki bezpieczeństwa, które wystarczy przeczytać i przeklikać dalej, tak? Po kolei. Znajdziecie je również w instrukcji. O, tutaj właśnie w tej. Wszystkie dokładnie znajdziecie tutaj, więc zerknijcie sobie na instrukcję obsługi. I dalej. Dalej. O. I jesteśmy już zalogowani na platformie. Zobaczcie. W tym momencie mamy już wszystko gotowe i możemy rozpocząć swoją thermomixową przygodę. Pamiętajcie, kochani, że jeśli wybraliście mnie jako swojego przedstawiciela, zawsze macie moją opiekę posprzedażową, możecie zawsze odzywać się do mnie ze wszystkimi kłopotami, pytaniami, problemami thermomixowymi. Służę zawsze Wam pomocą. Miłego dnia!